Czy w tej sytuacji kierujący pojazdem numer jeden ma obowiązek usunąć się z drogi przejazdu pojazdu uprzywilejowanego? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pieszymi? Odpowiedź nie. Czy umieszczona pod znakiem ostrzegawczym widocznym na zdjęciu tabliczka wskazuje jego odległość od miejsca niebezpiecznego? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, jeżeli zamierzasz zjechać z autostrady, powinieneś przystąpić do zmiany pasa ruchu? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji wolno ci skręcić w prawo po upewnieniu się, że tym manewrem nie utrudnisz ruchu innym uczestnikom?
Odpowiedź nie.
Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Odpowiedź tak. Czy wolno ci otworzyć drzwi pojazdu bez upewnienia się, że nie spowodujesz tym zagrożenia ruchu? Odpowiedź nie. Kierujesz pojazdem silnikowym. Czy ten znak zabrania ci wyprzedzania pojazdów silnikowych jednośladowych? Odpowiedź nie. Czy tabliczka umieszczona pod znakiem wskazuje rzeczywisty przebieg drogi z pierwszeństwem przejazdu? Odpowiedź tak. Skręcasz w lewo na skrzyżowaniu. Czy po wjechaniu na jezdnię poprzeczną znaki poziome pozwalają ci zająć pas ruchu przy prawej krawędzi jezdni? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji, zjeżdżając z drogi do posesji, masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa rowerzyście? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek obserwować zachowanie pieszych? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji bezpośrednio za widocznym znakiem kończy się droga ekspresowa? Odpowiedź nie. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni, masz prawo usunąć pojazd z miejsca zdarzenia, aby nie tamować ruchu? Odpowiedź nie. Czy w widocznej sytuacji masz prawo wyprzedzić na skrzyżowaniu pojazd poprzedzający? Odpowiedź tak. Czy znak ustawiony na prawej jezdni oznacza zakaz ruchu w obu kierunkach? Odpowiedź tak. Odpowiedź tak.
Czy w tej sytuacji musisz zastosować zasadę ograniczonego zaufania? Odpowiedź tak. Czy widoczna na jezdni linia, złożona z trójkątów, wyznacza miejsce warunkowego zatrzymania się w celu ustąpienia pierwszeństwa? Odpowiedź tak. Jakie czynniki wpływają na poprawę pola widzenia? Zmniejszanie prędkości pojazdu. Jaki jest cel stosowania systemu A B S w samochodzie osobowym? Zapobieganie utracie stabilności i zapewnienie kierowalności pojazdu podczas jego hamowania. Która osoba ma obowiązek korzystania z pasów bezpieczeństwa? Kierujący pojazdem. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno ci jechać po drodze za tym znakiem, jeśli holujesz inny samochód osobowy? Co może być przyczyną znacznie zwiększonej częstotliwości migania świateł kierunkowskazów? Niesprawność żarówki w jednej z lamp kierunkowskazów. Do czego może doprowadzić zbyt mocne hamowanie samochodu osobowego niewyposażonego w system A B S? Do utraty sterowności. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym? Jadąc zimą spotykasz na poboczu sinego, półprzytomnego, wyziębionego człowieka. Jak należy mu pomóc? Wezwać zespół ratownictwa medycznego, zabrać go do samochodu, okryć i powoli ogrzewać. Jak zmienia się droga hamowania pojazdu zależnie od wzrostu prędkości? Droga hamowania wydłuża się wraz ze wzrostem prędkości. Kiedy powinieneś sprawdzać ciśnienie w ogumieniu samochodu osobowego? Bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży. Jakie jest ryzyko poślizgu pojazdu podczas jazdy w czasie deszczu? Największe w początkowej fazie deszczu. Jaki odstęp musisz zachować wyprzedzając rower lub motorower?